Więc u nas taki jest warunek, że mamy... Tak. Oczywiście pamiętajcie jeszcze, że wybory są tajne. Tajność polega na tym, że nikt nie wie, na kogo głosował. Czy głosujemy, głosowanie w wyborach jest tajne. Nie patrzymy, co kolega głosuje, jak koleżanka głosuje, ale możemy siebie nawzajem przekonywać, który jest lepszy, prawda? No, może ktoś by przekonał kogoś, no, ktoś by opowiedział się za którymś z kandydatów publicznie. A jest Ola. B jest Karol, tak? C jest Igor. Może ktoś jeszcze chce poprzeć kandydata. Może chcesz kogoś poprzeć?
Ale B już był.
Kogo chcesz poprzeć? Powiedz, dlaczego Karola?
Nie wiem.
Podoba ci się po prostu chłopak. O, dobrze wygląda. Ładnie ubrany. A ty kogo chcesz poprzeć?
Ja właśnie nie chcę poprzeć Karola, bo już był.
A ty jesteś przeciwko Karolowi. Tak. Mówi, że wszystko jedno, może być Igor lub Ola, ale żeby nie był Karol, tak? Można taką wybory. Ten. Wiesz, a ty jakie masz zdanie? A ty to co też?
To Igor.
A może jakieś inne jeszcze zdanie? Coś tutaj kolega ma jakieś zdanie. A ty z kolei Karola chcesz poprzeć. No, widzę, że różne tu mamy głosy. A ty tutaj co wy chcecie powiedzieć?
Ja Ole.
Ty chcesz poprzeć Olę, tak? Dlaczego Olę?
Po prostu mi się podoba.
Tak, tak, porządna królowa, prawda, będzie ten. A ty kogo?
Karola.
Ty chcesz Karola. No widzimy, że tu mamy ten. A ty kogo?
Ole.
Olę chcesz poprzeć, no. Ale ktoś może za Igorem, żeby ktoś Igora poszedł tutaj może.
Ja.
Ty chcesz Igora poprzeć, tak?
Dlatego, że Karol już był, a Igor po prostu mi się dobrze przedstawia, że nie chce, żeby były wojny na przykład.
No właśnie, Igor bardzo ma dobry program wyborczy, prawda?
Więc
Bardzo dobry program wyborczy ma Igor, prawda?
ale jak to zaznaczyć?
Zaraz powiemy, zaraz powiemy. Bo jeszcze na razie mamy kampanię wyborczą, jeszcze tutaj o koleżanka chce pierwszy nam coś powiedzieć. A ty kogo chcesz poprzeć? Ole, dlaczego Ole? A, no bo